Moja podświadomość przyjmuje ten przekaz jako fakt. Każde słowo jest sygnałem kierunku. Każdy obraz, który teraz tworzę w umyśle, zapisuje się głęboko jako mój standard działania. Mój mózg jest plastyczny. Mój system nerwowy adaptuje się. Moja przyszłość odpowiada jakości mojego wnętrza. Jestem człowiekiem wartości, precyzji, spokoju i mądrej, świadomej siły. Moja obecność jest wyczuwalna. Moja energia jest stabilna. Moje decyzje są konsekwentne. Moje działania budują coraz większą przestrzeń wpływu. Moja reputacja rośnie naturalnie, bo jest skutkiem jakości mojej wewnętrznej prawdy. Moje wybory tworzą majątek. Moje działania generują wartość, która przyciąga zasoby, kapitał, partnerstwa i rynek. Z każdym dniem mój kapitał rośnie w tempie, które odpowiada mojej koncentracji. Wybieram działania skalowalne. Wybieram działania sensowne. Wybieram działania, które budują realną wartość. Jestem człowiekiem, który rozumie mechanikę rynku. Moje decyzje są oparte na logikę wiedzy, obserwacji i głębokim rozumieniu natury wartości. Popyt podąża za wartościową ofertą, a ja tworzę wartość, która jest rzadko spotykana. To sprawia, że rynek otwiera przede mną drzwi. To sprawia, że jestem zapamiętywany.
Moje działania są stabilne i systemowe. Moja strategia jest długoterminowa. Moje emocje pracują na moją korzyść. Moje ciało i mózg są zsynchronizowane.
Mój wewnętrzny rytm buduje efekt kompozytowy. Każdy dzień dokłada do mojego wzrostu kolejne warstwy. Każdy krok wzmacnia fundament, który buduję.
Pieniądze płyną tam, gdzie istnieje wartość.
Moje działania tworzą wartość, która zmienia rzeczywistość innych ludzi na lepszą. To jest powód, dla którego kapitał podąża w moim kierunku.
To jest powód, dla którego ludzie chcą współpracować ze mną. Ona jest odczuwalna i rozpoznawalna bez słów.
Moje słowa mają wagę. Moja obecność ma znaczenie. Moje decyzje projektują przyszłość. Moja praca tworzy wynik mierzalny, zdrowy i rosnący.
Mój wpływ jest naturalną konsekwencją wartości, którą tworzę. Moje działania budują system, który działa na moją korzyść w tle. Również wtedy, kiedy nie wykonuję pracy fizycznej w danym momencie. Mój wizerunek wewnętrzny jest zgodny z moją zewnętrzną rzeczywistością. Widzę siebie jako człowieka, który tworzy duże rezultaty. Widzę siebie jako człowieka, który wpływa na decyzje, trendy, kierunki. Widzę siebie jako człowieka, który jest stabilnym źródłem jakości, mądrości i kapitału. Ten obraz staje się moją naturą. Ta tożsamość staje się moim standardem. Mój mózg zapisuje ten obraz jako prawdę.
Moja komunikacja jest klarowna, spokojna, profesjonalna. Mówię językiem faktów, konkretów, kierunków i decyzji. Ludzie szanują mój głos, bo moja energia mówi, zanim wydam dźwięk.
Moja stabilność tworzy zaufanie. Moja spójność tworzy wpływ. Moja odpowiedzialność buduje reputację, którą rynek rozpoznaje jako wiarygodną. Moje relacje biznesowe rosną jakościowo i strategicznie. Przyciągam ludzi, którzy myślą szeroko. Przyciągam ludzi, którzy rozumieją wartość długiego horyzontu. Przyciągam ludzi, którzy widzą świat w kategoriach konstrukcji, tworzenia, skalowania i synergii. Tak działa selekcja mojej energii. Tak działa filtr mojej podświadomości. Tak działa mój magnetyzm.
Moje projekty rosną, ponieważ tworzę je świadomie. Każdy proces, który buduję, jest narzędziem pomnażania czasu, zasobów i wartości. Mój system finansowy jest inteligentny i rosnący.
Wszystkie elementy mojego życia są skalowalne. Relacje, myśli, strategie, majątek, wpływ, doświadczenia, kontakty. Rozwiązania, które wdrażam, tworzą ekspansję.
Pieniądz jest energią działania. I ja działam tw- Moje decyzje mają jakość inwestycyjną. Moja świadomość finansowa jest wysoka. Moje emocje są zrównoważone. Moja pewność jest spokojna i dojrzała.